Czy czujesz, że coś niewidzialnego zbliża się do naszych granic, nie od wschodu ani zachodu, lecz od strony serca i sumienia? Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego cisza w narodzie bywa głośniejsza niż wojna, a spokój może być tylko zasłoną przed nadchodzącym wstrząsem? Polska została ostrzeżona już wcześniej, lecz niewielu chciało słuchać, jeszcze mniej chciało zrozumieć. Dziś pytanie nie brzmi, czy ostrzeżenie było prawdziwe, ale czy zdążymy je rozpoznać, zanim stanie się nieodwracalne. Są słowa, które nie zostały wypowiedziane publicznie, wizje, które miały pozostać w cieniu klasztornych murów i łzy, które nie spadły jeszcze na ziemię, lecz już unoszą się nad nią jak ciężka mgła. Jeśli odejdziesz teraz, nie poznasz sensu tego niepokoju, który być może już czujesz, choć nie umiesz go nazwać. To, co za chwilę usłyszysz, nie pasuje do wygodnych opowieści o bezpieczeństwie i stabilności, które powtarza się każdego dnia. Nie jest to historia o przyszłości odległej, ani symboliczna przypowieść bez konsekwencji. To echo głosu matki, która od pokoleń ostrzegała, gdy jej dzieci oddalały się od światła, myśląc, że same potrafią odnaleźć drogę. Frajra z Polski nie szukała znaków, nie prosiła o wizję, a jednak została wciągnięta w tajemnicę, która dotyczy każdego domu, każdej rodziny i każdej duszy w tym kraju. Dlaczego właśnie ona i dlaczego właśnie teraz? To pytania, które będą powracać, im głębiej wejdziesz w tę opowieść, bo odpowiedzi nie są oczywiste i nie zostały dane wszystkim. Zanim pójdziemy dalej, zatrzymaj się na chwilę i jeśli to, co słyszysz, porusza w tobie choć cień niepokoju lub nadziei, zasubskrybuj kanał Chodzenie z Bogiem, zostaw znak poparcia i podziel się tym nagraniem, pisząc w komentarzu miasto i kraj, z którego słuchasz. To nie jest tylko gest techniczny, lecz cichy sygnał, że nie jesteś obojętny, że chcesz pozostać czujny. Każde takie działanie sprawia, że to ostrzeżenie dociera dalej, do tych, którzy być może jeszcze śpią, nie wiedząc, że czas na przebudzenie jest krótszy, niż im się wydaje. Wielu wierzy, że największe zagrożenia przychodzą zawsze z zewnątrz, z obcym językiem i obcą flagą, lecz matka uczy inaczej. Najboleśniejsze rany rodzą się wewnątrz, gdy prawda zostaje zastąpiona wygodą, a wiara ciszą. Słowa, które zostały przekazane tej frajrze, nie oskarżają, lecz stawiają lustro przed narodem, pokazując pęknięcia, których nie da się już zakryć. To nie jest opowieść o strachu, lecz o odpowiedzialności, bo każde ostrzeżenie
Niesie w sobie także drogę ocalenia. Jednak ta droga wymaga czegoś, czego świat coraz bardziej się boi, a mianowicie pokory, wytrwałej modlitwy i gotowości do zmiany.
Jeśli myślisz, że możesz obejrzeć tylko fragment i zrozumieć całość, mylisz się, ponieważ każdy kolejny moment odsłania sens poprzedniego. To jak różaniec, w którym jedna tajemnica prowadzi do następnej, a pominięcie jednej sprawia, że cała modlitwa traci swój rytm. Polska stoi dziś na progu decyzji, która nie zostanie podjęta w parlamentach ani na ulicach, lecz w ciszy serc. Zostań do końca, bo dopiero wtedy zobaczysz, dlaczego to ostrzeżenie nie jest przypadkiem, dlaczego zostało ujawnione właśnie teraz i co może się wydarzyć, jeśli zlekceważymy głos, który od wieków próbuje nas ocalić. Czasem historia nie krzyczy, lecz oddycha tuż obok nas, tak blisko, że przestajemy ją zauważać, a jednak to właśnie wtedy jej obecność staje się najbardziej niepokojąca. Polska pamięta chwile, w których wydawało się, że wszystko jest już stracone, a mimo to coś niewidzialnego podtrzymywało ją przy życiu, jak cichy puls pod powierzchnią ran. Teraz ten puls znów przyspiesza, a pytanie brzmi, czy jest to znak uzdrowienia, czy zapowiedź bólu, który ma nas obudzić. Freirera, która otrzymała to ostrzeżenie, nie widziała przyszłości jak obrazu zawieszonego na ścianie, lecz odczuła ją jak ciężar na klatce piersiowej, jakby czas nagle zbliżył się zbyt szybko. Czy my również czujemy ten ciężar, czy jeszcze potrafimy go zagłuszyć codziennym hałasem, udając, że nic się nie dzieje? W tej opowieści nie ma prostych winnych ani łatwych odpowiedzi, bo prawdziwa walka nie toczy się na mapach ani w nagłówkach wiadomości, lecz w miejscach, do których rzadko zaglądamy. Jest w nas pragnienie kontroli, które każe wierzyć, że wszystko da się przewidzieć i zaplanować, a jednocześnie krucha potrzeba sensu, która ujawnia się dopiero wtedy, gdy tracimy grunt pod nogami. Maryjne ostrzeżenia zawsze dotykały właśnie tego napięcia, przypominając, że naród traci siłę nie wtedy, gdy jest słaby, lecz wtedy, gdy zapomina, skąd ta siła pochodziła. Czy nie jest tak, że im bardziej chcemy być samowystarczalni, tym bardziej oddalamy się od źródła, które przez wieki nas chroniło? To pytanie nie domaga się odpowiedzi na głos, lecz uczciwego spojrzenia w głąb siebie. Każda wizja przekazana tej frejrerze była jak pęknięcie w ciszy, przez które przenikało światło i cień jednocześnie. Z jednej strony pojawiał się lęk przed tym, co może nadejść, a z drugiej nadzieja, że nawet w najgorszej chwili coś niewidzialnego czeka na to, by zostać odkrytem.
Drugiej ciche zapewnienie, że nic nie dzieje się bez sensu. Polska była już raniona przez zdrady, ideologie i obietnice, które brzmiały jak zbawienie, a kończyły się pustką.
Teraz ostrzeżenie nie wskazuje palcem na jedną stronę, lecz rozprasza się jak echo, wracając do każdego sumienia osobno. Czy potrafimy jeszcze rozpoznać moment, w którym kompromis staje się zdradą, a milczenie zgodą na utratę tego, co święte? Jest w tym przesłaniu coś głęboko niewygodnego, bo nie pozwala pozostać biernym obserwatorem. Zmusza do uznania, że przyszłość nie jest jedynie serią zdarzeń, lecz odpowiedzią na to, kim jesteśmy teraz. Matka nie straszy dla samego strachu, lecz wzywa do czujności, która rodzi się z miłości, a nie z paniki. To napięcie między groźbą a nadzieją sprawia, że serce bije szybciej, a umysł próbuje znaleźć drogę ucieczki. Lecz ucieczki nie ma, bo prawdziwe pytanie brzmi, czy mamy odwagę pozostać i słuchać do końca, nawet jeśli usłyszane słowa zmienią sposób, w jaki patrzymy na siebie i na nasz kraj. Pamięć narodu jest jak głęboka rzeka, w której warstwy czasu nakładają się na siebie, niosąc zarówno chwałę, jak i ból. W wizjach pojawia się przypomnienie, że to, co niewypowiedziane, nie znika, lecz gromadzi się, czekając na moment, by wypłynąć na powierzchnię. Polska została nazwana światłem dla innych, lecz światło to wymaga paliwa, którym zawsze była wiara żywa, a nie tylko deklarowana. Czy nie zauważamy, jak łatwo dziś to paliwo zastępujemy iluzją postępu i bezpieczeństwa? Właśnie w tym miejscu rodzi się napięcie, które przenika każdą scenę tej historii, zmuszając do refleksji, czy jeszcze pamiętamy, kim mieliśmy być. Freira nie została wybrana dlatego, że była silniejsza od innych, lecz dlatego, że była najmniejsza i najbardziej ukryta. To paradoks, który powtarza się w całej historii zbawienia, gdzie wielkie zmiany zaczynają się w ciszy i pokorze. Jej doświadczenie nie jest spektaklem, lecz ciężarem, który trzeba nieść bez aplauzu i uznania. Patrząc na to z dystansu, łatwo zapytać, dlaczego takie rzeczy spotykają zwyczajnych ludzi, a nie tych, którzy mają władzę i głos. Odpowiedź kryje się w tym, że prawdziwe przesłanie nie potrzebuje sceny, lecz serca gotowego je przyjąć. Im głębiej zanurzamy się w tę narrację, tym wyraźniej widać kontrast między tym, co zewnętrzne, a tym, co wewnętrzne. Świat oferuje rozwiązania szybkie i głośne, podczas gdy Maryja wciąż wskazuje drogę cichą, wymagającą i długą. To właśnie ta droga budzi największy opór, bo nie
daje natychmiastowej ulgi ani prostych obietnic, a jednak to ona niesie prawdziwe ukojenie, choć często pojawia się dopiero po przejściu przez niepokój. Czy jesteśmy gotowi przyjąć taki paradoks, w którym pokój rodzi się z konfrontacji, a nadzieja z uznania własnej słabości?
Z każdym kolejnym obrazem napięcie narasta, jakby czas przyspieszał, a przestrzeń na decyzję stawała się coraz węższa. Ostrzeżenie nie jest linią prostą, lecz spiralą, która wraca do tych samych tematów, za każdym razem głębiej i boleśniej. Zdrada, chaos i utrata sensu nie są tu abstrakcją, lecz realnym doświadczeniem, które wielu już nosi w sobie, choć nie zawsze potrafi je nazwać. W tym sensie ta historia działa jak lustro, w którym odbija się nie tylko los narodu, ale i osobista droga każdego widza. Czy potrafimy wytrzymać to spojrzenie, nie odwracając wzroku w ostatniej chwili? Mimo ciężaru słów pojawia się również delikatna nić ulgi, niemal niezauważalna, lecz obecna od początku. Jest nią obietnica, że nic nie jest przesądzone, dopóki serce pozostaje otwarte. Modlitwa, pokora i wytrwałość nie są tu pustymi hasłami, lecz realnymi aktami oporu wobec chaosu, który próbuje narzucić swoje reguły. To właśnie w tej cichej walce rodzi się prawdziwa siła, choć świat rzadko ją dostrzega. Czy nie jest tak, że najbardziej decydujące bitwy rozgrywają się wtedy, gdy nikt nie patrzy? Cała ta opowieść prowadzi widza do miejsca, w którym nie da się już pozostać obojętnym. Każde zdanie, każda wizja i każde pytanie budują wewnętrzne napięcie, które domaga się odpowiedzi w działaniu, a nie tylko w myśli. Polska stoi dziś na rozdrożu, lecz to rozdroże przebiega przez serca, a nie przez granice. To właśnie tam rozstrzyga się, czy ostrzeżenie stanie się początkiem odnowy, czy zapowiedzią bólu, którego można było uniknąć. Zostań w tej ciszy jeszcze chwilę i pozwól, by te słowa pracowały w tobie dalej, bo ich sens nie kończy się wraz z ostatnim zdaniem. Jeśli obejrzałeś, obejrzałaś aż do tego momentu, napisz w komentarzu: jestem oddany prawdzie, która jest Słowem Bożym. Są historie, które kończą się słowami i są takie, które kończą się ciszą, bo tylko cisza potrafi unieść ciężar tego, co właśnie zostało dotknięte. To, co usłyszałeś, nie było opowieścią o strachu, lecz o pamięci, która wraca wtedy, gdy najbardziej próbujemy ją zagłuszyć. Symbole, które się pojawiły, nie chcą być analizowane, lecz przeżyte, jak światło świecy w ciemnym pokoju, które nie tłumaczy nocy, ale sprawia, że przestaje ona być.
Panować.
W tym momencie wszystko splata się w jedno pytanie, które nie domaga się odpowiedzi na głos, lecz obecności serca. Czy jesteśmy gotowi pozwolić, aby prawda nas poprowadziła, nawet jeśli nie wiemy jeszcze dokąd? To ostrzeżenie nie zamyka drzwi, lecz je uchyla, pozostawiając przestrzeń, w której można zobaczyć siebie wyraźniej niż dotąd. Naród, podobnie jak dusza, nie upada w jednej chwili, ani nie podnosi się jednym gestem, lecz przez drobne wybory, powtarzane w ciszy. W tym właśnie kryje się zarówno dramat, jak i nadzieja, bo to, co wydaje się małe, potrafi zmienić bieg historii. Gdy symbole z tej opowieści powracają w myślach, niech będą jak echo, które nie oskarża, lecz przypomina o powołaniu, jakie zostało dane, a nie odebrane. Być może największą prawdą tej drogi jest to, że światło nigdy nie przestaje świecić, nawet jeśli oczy przyzwyczaiły się do mroku. Matczyny szept nie rozkazuje, lecz czeka, aż zostanie rozpoznany w codzienności, w decyzjach, które wydają się nieistotne. Właśnie tam rodzi się przemiana, nie gwałtowna i widowiskowa, lecz cicha i trwała, jak modlitwa powtarzana dzień po dniu. To w takich chwilach człowiek zaczyna rozumieć, że nie został wezwany do strachu, ale do czuwania. Jeśli coś w tobie poruszyło się bez słów, zachowaj ten moment i pozwól mu prowadzić dalej. Daj temu świadectwo, zostawiając swój ślad w komentarzu, udostępniając tę drogę innym i dołączając do wspólnoty tych, którzy nie chcą przejść obojętnie. To nie jest gest algorytmu, lecz znak przynależności do czegoś większego, co żyje dzięki uważności i odwadze. A gdy następnym razem zapadnie cisza, być może właśnie wtedy przypomnisz sobie, że to, co zostało zasiane, wciąż pracuje w głębi.